Miłośników techniki napędzanej mocą pary wśród naszych czytelników z pewnością jest sporo. Niestety gier w klimatach steampunku nie ma zbyt wiele i nie zanosi się, aby nagle sytuacja miała się zmienić. Niemniej jednak ostatnio wyszła pewna produkcja, która może i nie jest doskonała, ale naprawdę oferuje kilka ciekawostek mogących zaoferować przyjemną rozgrywkę nie tylko fanom tego uniwersum. Ja jestem Xaorus i zapraszam was dzisiaj na szybkie spojrzenie z Black Gold Online. Gra u nas spotkała się z falą hejtu, bo nie spełniła oczekiwań, bo ma sporo błędów, które i ja odczułem i z pozoru wygląda na dość schematyczną produkcję MMO. Wystarczyło mi jednak zagłębić się odrobinkę dalej, aby zrozumieć, że gdyby grę dopracowano, to wyszedłby z niej naprawdę przyzwoity produkt z całkiem ciekawym klimatem. Zatem przejdźmy do samej rozgrywki. Rozpoczynamy ją od wybrania jednej z dwóch skłóconych ze sobą frakcji, tak więc poznajemy również historię świata. Po jednej stronie znajdziemy krasnoludy i ludzi, które odcięte od słońca przez ogromne pasmo górskie opowiedziały się po stronie techniki. Po jasnej stronie znajdziemy również ludzi oraz awatary. Tak wyglądają niemal identycznie jak te z filmu Avatar, które żyją w harmonii z naturą, a technika jest dla nich średnio przyjemna. Na ich stronie znajduje się tak zwane czarne złoto, które wydobyć chcą osobniki z przeciwnej frakcji. Gdy więc już wybierzemy frakcję, możemy przebierać między naprawdę sporą liczbą klas. Do każdej rasy przypada bowiem 9 klas, z czego niektóre są odpowiednio związane jedynie z poszczególną rasą i nie znajdziemy ich w innych. Kolejnym krokiem jest charakteryzacja, a ta pozwala na dostosowanie niemalże wszystkich atrybutów w naprawdę rozsądny i swobodny sposób. Czas jednak przejść do samego świata. Zależnie od wybranej frakcji będzie to mroczne pustkowie lub tętniący życiem zbiór łąk i lasów. Obojętnie po której stronie się opowiemy, to całość wygląda może nie przesadnie ładnie, ale naprawdę dobrze. Efekciarskie stworzenia latające po niebie i ogromne machiny robią wrażenie, a wraz z zagłębieniem się w ten otwarty świat o powierzchni 300 km2 nie będziemy narzekać na brak różnorodności. To jest jeden z najważniejszych plusów owej produkcji, bo mało która gra aktualnie stara się pozwolić graczowi na czystą dowolność w przemierzaniu świata. Dodatkowo będzie nam towarzyszyć przynajmniej na mój gust jedna z ładniejszych ścieżek dźwiękowych, jakie usytuowano w świecie masywnych rozgrywek. Aby jednak w pełni poznać świat, trzeba wykonywać przeróżne zadanka, bo to na nich w głównej mierze opiera się rozgrywka. Jest to jedna z tych mniej przyjemnych kwestii w Black Gold. W większości są one naprawdę klasyczne i opierają się na przejściu w pewne miejsce, zabiciu kilku potworów lub też pozbieraniu przedmiotów. Nic wybitnego, nic zaskakującego, chociaż niekiedy trafiają się te perełki powiązane ze scenkami fabularnymi, co osobiście w każdej grze bardzo lubię. Dodatkowo zadania podzielono na różnego rodzaju rozdziały. Ważnym czynnikiem w Black Gold jest sposób prowadzenia walki. Chyba niewiele, o ile jakakolwiek produkcja dostępna na rynku oferuje system target i non-target jednocześnie. Tak więc zależnie od upodobań możemy się przełączyć na nasz ulubiony system. Bardzo dobre rozwiązanie, co jednak nie jest ostatnim smaczkiem. Każda postać posiada niezły asortyment umiejętności, w których znajdują się również te najlepsze i najbardziej efektowne, bo obszarowe. Co ciekawe, umiejętności nie wymagają, aby postać stała nieruchomo. Kastujemy je w ruchu, wykonujemy uniki i walczymy w całkiem przyzwoitej dynamice, a to jest chyba największy plus.
Na koniec standardowo kilka plusów na szybko. Po pierwsze mamy mocno rozbudowane PvP od gildii po frakcje, od pojedynczych osób po walki między serwerami. Sporo? Nie, bo jest tego więcej. Pojawiają się dynamiczne eventy, podziemia są w dużej części otwarte, gdzie można walczyć w systemie PK, no i areny gladiatorów, gdzie stawiamy czoła falom potworów, też są niegłupie. Do tego chyba najciekawsza sprawa, więc ogromna liczba mountów od takich standardowych za questy po takie za reputację, które mają różne opcje od ataku po obserwację, od biegania po ziemi po latanie w przestworzach. Potrzebują jednak również specyficznego traktowania, aby mogły funkcjonować, bo zmęczony mount specjalny traci swoje właściwości. Te zabawki można jednak ulepszyć w specjalnym drzewku. Tego typu stworzenia używamy wszędzie, od walk z bossem po rozwałkę w trybie PvP. Niemniej jednak wiele osób narzeka na ową produkcję. Skąd się to bierze? Mogę jedynie przypuszczać, że błędów typu zacięcie w ścianie jest za dużo, pingi na serwerach amerykańskich, bo takie jedynie aktualnie istnieją, są za wysokie, questy zbyt łatwe, a interfejs przytłacza liczbą świecących ikonek związanych z prezentami z item shopu. Po prostu gra, która miała potencjał, nie została dopracowana. Tak więc jaką ocenę wystawić? W moim odczuciu gra zasługuje na 8, bo wiele czynników negatywnych wypływa z umieszczenia serwerów za oceanem. W sumie nie zwracałem również uwagi na błędy, które mi się trafiły. Wy jednak to robicie, więc myślę, że to właśnie szóstka z plusem będzie odpowiednią oceną dla owej produkcji. Zgadzacie się? Myślę, że tak, szczególnie, że jest to dobra alternatywa dla nadchodzącego ArcheAge'a. Czas jednak zakończyć dzisiejszy materiał. Trzymajcie się ciepło, cześć!